Pokażę Ci, jak możesz zmienić zdjęcie w tle, czyli tak zwany baner swojego kanału YouTube, korzystając z iPhone'a, iPada albo dowolnego smartfona w mniej niż minutę. Ale zanim zaczniemy, proszę, zajrzyj do opisu filmu, zwłaszcza jeśli chcesz dalej uczyć się o swoim urządzeniu mobilnym. Dobrze, wchodzimy w nasz profil w prawym dolnym rogu i naciskamy Zobacz kanał. Tutaj pojawi się już nasz kanał YouTube, zdjęcie profilowe, nazwa, wszystkie opublikowane filmy i tak dalej. Jeśli jednak chcemy edytować baner albo zdjęcie w tle, naciskamy ikonę długopisu po prawej stronie. Na górze widzimy zdjęcie profilowe w okręgu, a w tle nasz baner. Jeśli chcemy go zmienić, naciskamy właśnie na tło. Teraz mamy dwie możliwości, możemy wybrać zdjęcie z galerii urządzenia albo zrobić nowe zdjęcie aparatem. W moim przypadku wybieram zdjęcie z galerii. Wybieramy obraz, który chcemy i zostaje on ustawiony jako baner, czyli zdjęcie w tle naszego kanału. I to wszystko, w ten sposób zmieniliśmy baner. Jeśli ten film Ci się spodobał, proszę, zasubskrybuj i zostaw polubienie. Do zobaczenia. Dziękuję.